Siemanko kochani, gramy dzisiaj w Steal a Brainrot. Będzie dzisiaj event radioaktywny. Będziemy też łowić rybki. O, tutaj już mamy Fishermana. Kupujemy sobie wędkę za siedemdziesiąt pięć baniaków. A jednak jest łowienie. Mówiłem. O kurde. Ale numer. O. Haha, ale jajca. Faktycznie łowi się ryby. Eee, brainroty. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Orcalita orca.
Ja pierdzielę. Haha. Czyli możemy złowić dwadzieścia pięć brainrotów. Zobaczymy, co nam się złapie na wędkę. Szybko, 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 szybko. Aaaa, dawaj.
Orcalita orca.
Znowu Arkalita. Ty, normalnie wygląda to mega, nie? Wygląda, jakbyśmy byli w jakiejś elektrowni atomowej. Dawaj. Ohoho. I teraz będziemy naginać. Naginać i będziemy szukać lucky bloków. Raz zarzućmy jeszcze raz wędkę. Zobaczmy, co tym razem się trafi. I go! I... Co wypadnie?
Platypus medusi.
O kurde! Secret! Zarąbiście! Ale numer. No teraz się postarał. No muszę przyznać, że ten event wygląda mega.
Blueberrini octopusini.
No jakieś bzdety kotlety. Ale tymczasem sprzedajmy sobie to, bo nam się to do niczego nie przyda. A ja dzisiaj planuję wypełnić naszą bazę, znaczy moją bazę, jakimiś fajnymi brainrotami. Może nam się coś fajnego znowu trafi. Bo widzę, że tutaj fajne rzeczy wypadają z tej radioaktywnej wody.
Squala nana.
No, te, tego nawet nie widziałem jeszcze. Jeszcze, łowimy dalej. Co tym razem nam widzowie wyjdzie? Zaraz zobaczymy. Złapał się! Walimy! Walimy, widzowie! Szybko! Szybko, szybko, szybko!
Tralalelo tralala.
O, do dupy. Co to kurde tutaj się dzieje, nie? Patrzcie. Patrzcie, co z tych beczek się leje. Żeby mnie jeszcze przypadkiem nie zmutowało i żebym drugiej głowy nie dostał. No, w końcu nadchodzą lucky bloki.
Lucky block.
Dobra, weźmy je.
Lucky block.
Weźmy je.
Lucky block.
Trzeba coś robić podczas tego eventu. I dawaj wędka. Dawaj, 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 dawaj. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Zobaczymy.
Trippi troppi troppa trippa.
Trippi, tropi, tropa, tripa. O, admin Lucky Block. No, zaczynają się.
Los Lucky Blocks.
No, to mi się podoba, na to ja czekałem, widzowie. Jestem normalnie w siódmym niebie.
Girafa Celeste.
Na razie możemy otworzyć tylko tego. I co nam wyjdzie? Czy secret? Czy będzie secret? Los Bombinitos. Tu też mam do otworzenia coś. To zobaczmy. I co nam wyjdzie? O, Krabo Limonetta. Radioactive! Radioactive Brainrot! Dawaj, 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 dawaj! I co nam wyszło?
Los Orca.
Nic ciekawego znowu. I'm a fisherman! Złowię dzisiaj wszystko, złowię wieloryba, wielkiego brainrota. Potrzebuję go do rebirtha. Muszę go mieć.
Treno struzzo bufalo treno.
Super, super, mam go!
Orcalita orcala.
Orkalita, orkala. Tylko jednego secreta dostałem. What you are waiting for? Na co czekamy? Ja czekam na szczęście razy dziesięć. Chcę milion lucky bloków. No i przez przypadek zapuściłem wędkę, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jedziemy, widzowie. Co wyjdzie, jak myślicie?
Orcalero orcala.
Orcalero, orcala. Brainrot God. Jest! Sami aktywował dziesięć razy lucky szczęście! Tak jest, zaraz zobaczymy. Zapuszczamy wędkę. Czy to ma jakiś wpływ na łowienie?
Trippi troppi.
<laughs> Co za kupa wyszła. Dawaj, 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 dawaj! Łów rybki, łów rybki!
Crabbo limonetta.
Krabo limonetta. Ale to, co miałem z Lucky Blocka, było lepsze. O, klawiaturka idzie. Co, widzowie, bierzemy klawiaturę? Bierzemy!
Digitale.
I walimy. Ok, everyone is saying more Lucky Blocks. Tak! Chcemy więcej Lucky Blocków.
Orcalero orcala.
Dokładnie.
Lucky Block.
O. Okej, słuchajcie.
Cofanto elefanto.
Lecą Lucky Bloki. A ja nie mam miejsca w bazie. Sprzedajemy. Po kolei. Nie mam miejsca w bazie, szybko!
Girafa celeste.
Dobra, zdążymy. Gdzie są te Lucky Bloki? Tutaj.
Los Lucky Blocks.
Jeden. Dwa.
Lucky Block.
Saturno Saturnita. Złota. Ale ja dzisiaj poluję na lepsze. Chcę lepsze, chcę więcej. Chcę mieć wszystko dzisiaj co najlepsze.
A co tutaj wy macie za brainrotki fajne? A na razie nie potrzebuję, wiecie? Ha! Dostałem sombrero! Teraz mam sombrero, będę walił w piniatę, jak prawdziwy Meksykanin. Co mi z niej wyleci? Tego nie wie nawet sam admin.
Corn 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 sahur.
Fork, fork, sahur. Nie. Czy nie musimy, nie możemy przepaścić Lucky Blocka, którego on zapuści.
Los tralaleritos.
O, Los Tralaleritos. Tymczasem możemy sobie otworzyć brainrociki z Lucky Bloczków. Co nam wyjdzie? Los Tung Tung Citos. I następny. No nie, takie może być. Nie takie, nie takie. Cztery minuty do otworzenia. Słuchajcie, widzowie, event jest naprawdę mega. Ty, ta, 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 Sahur leci. Szybko, łów tą rybę.
Trulimero trulicina. Tototo sahur.
Jesteśmy w radioaktywnej elektrowni atomowej.
Trippi troppi.
Te też, widzowie, możemy chyba sprzedać, co? Bo trzysta ka to nie jest nic specjalnego. Looks so cool with the water and radioactive event. Tak, masz rację. Zrobiłeś coś naprawdę fantastycznego tym eventem. Co nam wyleci, widzowie?
Tralalita tralala.
O! Puszczaj wędkę, puszczaj tą wędkę. Guys, did I redeem myself from the brainrot dealer?
Extinct tralalero.
O! Tralalelo Secret. Uuuu.
Zombie tralala.
O, zombie tralala. Fajnie. O, radioactive spin. Zakręćmy. Cztery obroty mam aż. Coś mnie wywaliło w kosmos. A, niestety. O, ja cię sunę. Czy coś się uda fajnego dostać? Czy tak jak zwykle sama kasa pójdzie? I ostatnia szansa. Ostatnia szansa, widzowie, może się uda.
No i wiadomo. Słuchajcie widzowie, otwieramy Lucky Bloki. Jeden. Dwa. Trzy. I od razu sprzedajemy. Fishing will happen every hour. Eee, admin napisał, że co godzinę będzie można łowić ryby. Mogliby sprzedawać jeszcze jakąś przynętę na przykład, żeby można było złapać tego Arkaledona, nie?
Los Tralaleritos.
Someone said they want Indonesia event. A. Czyli może być indonezyjski event. Ciekawe, co on wymyślił. E, teraz będą Lucky Bloki leciały, super. To musimy coś sprzedać niestety. O, co tu sprzedać, co tu sprzedać, widzowie? E, tego sprzedamy.
Lucky Block.
Ja zawsze mam takie szczęście, że najpierw posprzedaję, a potem się okazuje, że ja potrzebuję tego do Rebirtha. Masakra.
Lucky Block. Lucky Block.
Dobrze, lecą adminy.
Los Lucky Block. Block.
Admin Lucky Blocks.
Lucky Block.
To jest to, na co czekałem tyle czasu. I tu moje ulubione.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Moje ulubione potrójne. Od razu, słuchajcie, idziemy je otworzyć. Can I spawn a radioactive one for real? Yes! Tak, spawnuj, spawnuj radioactive brainrots! Od razu otwieramy, żeby w razie co zrobić miejsce. No i tak myślałem właśnie. Sprzedajemy. Sprze Uuu, jakie cienizna, cienizna. Idę pilnować, bo on powiedział, że zaraz zrespawnuje jakieś te lucky bloki.
Lucky Block.
O, lecą, tak. Słuchajcie, jest mega, naprawdę. Spooky, spooky Halloween. Słuchajcie, otwieramy spooky lucky blocka radioaktywnego. Jak myślicie, myślicie, jak myślicie, jak myślicie, co z niego poleci? dwa przecinek cztery miliona. I łowimy rybkę. Łowimy rybkę.
Orcalero Orcala.
Nie, od razu ją sprzedaj. Sprzedaj to. Ja tego nie chcę. O, w grudniu będzie Mikołajowa maszyna do fuzji brainrotów.
E, tymczasem my mamy kolejne lucky bloki do tworzenia. Słuchajcie. Jeden. Dwa. No wiadomo, Los Tortus. Ty patrzcie, można w basie łowić ryby. Patrzcie, co, co nam wyjdzie? <laughs> A jednak nie można. <laughs> Jednak nie można, widzowie. Słuchajcie, widzowie, niestety musimy już kończyć. Mam nadzieję, że event wam się podobał tak jak mi. E, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, lajkować, e, pisać komentarze, co o mnie myślicie i o moich filmikach. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!